Siemano wszystkim, z tej strony Remax. Dzisiaj zaprezentuję wam czołg Lowe. Jest to czołg premium ósmego tieru, czołg niemiecki. Sprawdźmy, ile kosztuje. Cena zakupu to dwanaście i pół tysięcy golda. Dane pojazdu wyglądają tak. Możecie sobie przeczytać. Jest to mój ulubiony czołg do zarabiania. Mam na nim już sześć pasków, czyli drugą odznakę biegłości. Załoga, jak widać, jest tutaj za setki. To włożę na nim dosyłacz, skupiaczkę i tutaj miałem wentylację, ale ona jest teraz chyba na T trzydzieści cztery. O, tutaj wrócił jakiś czołg z bitwy, ale założymy sobie odłamkową, bo arty lubią w niego strzelać. Co mogę nim powiedzieć? Jest dosyć powolny, mułowaty, ma świetne działo, twardą wieżę. Na wyższych tierach wchodzi w te policzki tutaj. Kadłub też góra daje radę. Weak spoty, dolna płyta. Tutaj te miejsca. I oczywiście garnek, który jest bardzo trudno trafić. Bardzo fajnie nadaje się na Sainscrapa. Ma sto pancerza z boku i w dodatku bardzo grube gąsienice. Szybkostrzelność pięć strzałów na minutę. Zasięg widzenia czterysta. Tył jest mięciutki. Można go bardzo łatwo podpalić, strzelając tu i tu. Silnik jest, może nie silnik, ale przekładnia jest z przodu i prawie każdy strzał z wyższego kalibru, coś jak T trzydzieści cztery lub I S trzy, niszczy nam silnik, co prowadzi do tego, że czołg już nie nadaje się do gry, gdyż jest makabrycznie wolny. Nic, powiedzmy sobie bitwę. O, wyrzuciło nie najgorzej, bo są tylko cztery, trzy dziewiątki. Mapa wichura. Zobaczymy. Panie na graczy. Sobie to ukryję jak zawsze.
No pojedziemy tutaj do miasta raczej. Nie będziemy się tutaj cisnąć przez żadne te wąwozy. Dobrze. No, tylko ciekawe, czy ktoś z nami pojedzie teraz. Widzę, że wszyscy jadą gdzieś tam. Mam tutaj Tortoise'a. No sami widzicie, dwadzieścia pięć, tutaj trzydzieści. Z góreczki się rozpędził. Nawet trzydzieści pięć, o proszę. Nic, trzydzieści na godzinę, ale już widzicie, spada. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery pod góreczkę. Jest on dosyć wolny, ale naprawdę bardzo przyjemnie się nim gra. Fajne, celne działo, penetracja dwieście trzydzieści cztery, trzysta dwadzieścia uszkodzeń. Wejdziemy sobie w to miejsce tutaj. Mamy tutaj wsparcie Tortoise'a. Weszło na gąskę. Bocznicą z tamtej strony teraz nie wyjedzie. Jest znowu na gąskę. Znowu na gąskę. Jest tam jednak. O. No nic, niestety tu nic raczej nie ugram. Tak się kończy ta bitwa. Szybka. W tym zrobię cięcie i gdy wróci, pojedziemy następną. No i powracamy. Kolejna mapa. Piaszczysta rzeka. Tamta bitwa skończyła się dla mnie bardzo szybko, gdyż nikt nie pomógł nam na prawej flance, tylko ja i Tortoise. A wroga drużyna przypuściła właśnie tamtędy atak. Nic, może teraz będzie lepiej. Pojedziemy sobie tutaj na lewo, tam w stronę tych górek.
Los geht's!
Chyba że znowu nikt tam nie pojedzie. Bo może poczekamy chwilę i zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Jedzie A M X T czterdzieści dziewięć Stalin. Więc pojedziemy też tam. No i co, skończymy go, czy nie wejdzie? Jest dziewięćdziesiąt damage'a. No dobrze, pierwszy raz jadę tą ścieżką, którą prowadzi ten Stalin. Czy nie wiem za bardzo, co tutaj można zdziałać. To jest dobra miejscówka, myślę, do jakichś medów. Szybki atak środkiem. Tutaj po lewej dwa wrogie wybiłem. Bardzo niefajnie, bo teraz jesteśmy wyspotowani. Góra pękła znowu. Jakimś cudem to weszło w ogóle. Śmieszny strzał. Arta strzeliła. Widzicie, jak Stalin dinga.
Robi się tutaj niebezpiecznie. W związku z tym, że ten Conqueror tutaj próbuje nas podjechać. Ale jeszcze z drugiej strony F C M. Może ja spróbuję powalczyć trochę tym Conquerorem. O, on niech się wycofuje. Tam z lewej strony jest kilka naszych czołgów, które widocznie mają zasięg tutaj.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
T trzydzieści. No nie, no ale skapują nam bazę teraz. To będzie porażka. Prawdopodobnie.
Feuererlaubnis erteilt. Wo sind Sie hin? Der ging nicht durch.
O, wyłapałem od T trzydzieści za połowę hapsa. Nikt się za bardzo nie wraca do bazy.
Voll durch ihre Panzerung. Unser Munitionslager wurde getroffen.
O, jeszcze magazyn amunicji padł. Tutaj ten typ pięćdziesiąt dziewięć, że nikt go jeszcze nie skończył. Dobra. Typa pięćdziesiąt dziewięć nie ma. Ale tam jest znowu
Der ging voll durch ihre Panzerung.
F C M. Francuski ósmy czołg premium. A ja mam rozwalony magazyn, już nawet nie mam co tu walczyć z kimkolwiek. Więc ale widzieliście, jaki jest ten czołg, jak się nim gra. Fajna maszyna, naprawdę jarzmo i wieża odbija sporo.
Jak zarobki, jak zarobki. Za chwilkę zobaczymy. No, była to dosyć słaba bitwa, bo zrobiłem tutaj tylko tysiąc siedemset obrażeń. Bez premium zarobiliśmy na trzysta osiemnaście tysięcy. Z premium wyszłoby to trzydzieści siedem. Ale tak czy siak czołg jest naprawdę fajny. Wiadomo, ma swoje mapki. Mapki miejskie są dla niego idealne. Także na pewno, jeżeli ktoś lubi czołgi wolne, z celnym działem, z fajną penetracją, to będzie Lowe to jest czołg dla niego. Dobra, to tyle. Żegnam się z wami i do następnego.